Chciałbym Państwu przedstawić inteligentną stację pogodową, która pomaga nam zauważyć pewne procesy, tak, zjawiska atmosferyczne, które dzieją się na Państwa farmie, między innymi kierunek wiatru, ciśnienie atmosferyczne, prędkość wiatru, ale również w wyższych modelach opady deszczu. Pozwala nam to lepiej zarządzać swoimi uprawami, no i mieć większy wgląd w to, co się dzieje w danym momencie na farmie. Stacja jest w pełni autonomiczna, nie wymaga żadnej infrastruktury kablowej, jest zasilana poprzez panel słoneczny i ma bank energii, który podtrzymuje ją nawet do 24 godzin. Dzięki temu nie musimy się przejmować doprowadzaniem kabli czy wkopywaniem ich w ziemię. Możemy zamontować ją tak naprawdę w każdym wybranym przez siebie miejscu, co znacząco rozszerza możliwości jej wdrożenia. Dane ze stacji zbierane są w ustalonych przez użytkownika interwałach, nawet co 10 minut. Wyświetlane są później w darmowej aplikacji online, która umożliwia nam tworzenie wykresów, zapoznawanie się z tymi danymi, przygotowywanie raportów. Także bardzo przejrzyście wizualizuje nam te dane, pozwala je zanalizować, no i jak najoptymalniej wykorzystać. Tak. Dodatkową funkcjonalnością jest również możliwość kreowania powiadomień e-mail przy rozszerzonej wersji systemu SMS. Także przy przekroczeniu na przykład danych wartości, typu temperatura spada poniżej 2-3 stopni, tak, czyli mamy wczesne ostrzeżenie o przymrozkach, co jest kluczowe przy uprawach, na przykład przy jabłoniach. Tak. System ma możliwości rozbudowy o wiele innych elementów, między innymi przy zastosowaniu bezprzewodowych sterowników do elektrozaworów, przy na przykład zraszaniu nadkoronowym możemy automatycznie uruchamiać to zraszanie w przypadku, gdy temperatura spadnie poniżej zadanej. Jak Państwo wiecie, przy uprawach borówki bardzo istotnym elementem jest zachowanie odpowiedniej wilgotności gleby, także tak jak wspominałem wcześniej, system ma możliwości rozbudowy o inne elementy, między innymi o bezprzewodowe czujniki wilgotności gleby, tak aby przy spadku tej wilgotności poniżej wartości zadanej można było również uruchomić automatyczne nawodnienie, utrzymać ten poziom, który jest najbardziej optymalny dla uprawy, dla zwiększenia plonów, dla optymalizacji tych. Zmniejsza to również koszty, także nie podlewamy wtedy, kiedy nam się wydaje, że musimy, tylko w momencie, kiedy system wskaże nam, taka konkretna wilgotność gleby jest, dostajemy powiadomienie i idzie automatyczne nawadnianie. Ogranicza to też potrzeby naszej reakcji. To wszystko dzieje się automatycznie. Transmituje ona bezprzewodowo dane, tak jak wspominałem, nie wymaga infrastruktury kablowej, jest zasilana słońcem, ale to, co jest bardzo istotne, ma pełną historię danych. Możemy z tych danych tworzyć raporty, tak? Także na przykład, jeżeli ubezpieczacie Państwo swoje sady, jest to bardzo istotne, żeby na przykład później w roszczeniach wobec ubezpieczyciela, ubezpieczyciel mówi, ale u Państwa w obszarze tutaj ze stacji MGW wynika, że nie było przymrozków, Państwo możecie wydrukować raport, pokazać, ok, może 20 km dalej nie było przymrozku, ale u mnie na tym polu w tym momencie, w tej godzinie ten przymrozek był. Także możemy, to rozszerza znacząco też po prostu jakby bezpieczeństwo Waszych upraw, tak? W badaniach, które realizowaliśmy z SGGW, robiliśmy pomiary właśnie w sadach jabłoni. Różnice temperatur na obszarze kilku hektarów to była dość nieduża uprawa. Mieliśmy pomiary temperatury, wilgotności zarówno przy budynkach gospodarczych, jak i w sadach. Okazywało się, że może być nawet 5 do 6 stopni różnicy na obszarze kilku hektarów. To jest bardzo niedużo. Okazało się, że w jednym miejscu, gdzie był pomiar, był przymrozek, czyli właśnie w środku sadu, ale przy budynkach gospodarczych było 3-4 stopnie i ktoś, kto nie obserwował tych danych w sposób ciągły, na przykład ze stacji pogodowej, nie miał pojęcia o tym, że takie zjawisko jest, tak? Bo to było zjawisko bardzo lokalne. Aby stacja była w stanie raportować nam informacjami bezprzewodowo, ona jest nadajnikiem informacji, ale potrzebujemy jeszcze takiej bramki, gatewaya, która odbiera nam te informacje. Najczęściej jest montowana w miejscu, gdzie jest z dostępem do internetu, ale możemy również użyć bramki z kartą SIM, wtedy potrzebujemy jedynie prądu do zasilenia jej. Także bramka również jest takim elementem, wymaganym, aby ten system funkcjonował jako całość. Jeżeli chodzi o utrzymanie stacji pogodowej, jest ona w pełni autonomiczna, tak jak wspomniałem wcześniej. Nie wymaga regularnego serwisowania. Jedynie co, no to profilaktycznie raz na jakiś czas można wyczyścić panel fotowoltaiczny, który generuje prąd, ale nie jest to wymagane przez producenta, także jest to jedynie jakiś tam zabieg profilaktyczny. Montuje się ją po prostu na przykład na słupku, na obejmach, na wysokości od metra do 3 metrów nad poziomem gruntu. I tam jest strzałka, trzeba ją skierować na północ też, żebyśmy ten kierunek wiatru mieli odpowiednio skalibrowany. Robi się po prostu to z kompasem. Jako specjaliści w systemach zbierania danych i również monitorowania warunków upraw pomagamy dopasować naszym klientom potrzebne rozwiązanie, bo tak jak stacja pogodowa monitoruje nam temperaturą, wilgotnością, ciśnieniem atmosferycznym, kierunkiem, prędkością wiatru, ale trzeba ją zamontować, tak jak mówiłem, na wysokości metra do 3 metrów. Ale w przypadku na przykład uprawy borówki, jeżeli chcielibyśmy monitorować temperaturę punktu rosy na przykład, tak, temperaturę gruntu, również mamy taką sensorykę, wtedy dopasowujemy do systemu inne elementy, rozbudowujemy go o to, co klientowi jest potrzebne. Także stacja może być jednym z elementów. Doradzamy, przy jakiej uprawie należy wdrożyć jaki produkt, żeby uzyskać satysfakcjonujące rezultaty. Ceny takiego kompletnego systemu, czyli system wizualizacji, bramka do odbierania i podstawowa stacja pogodowa, zaczynają się od około 8000 zł netto, ale tak jak wspominałem wcześniej, pomagamy w doborze systemu, dodatkowych czujników w zależności od Państwa potrzeb, także zapraszam do kontaktu.